Cześć, tutaj Ola i witam się z Wami bardzo serdecznie w nowym filmie na moim kanale. I dzisiaj przychodzę do Was z poleceniami takich spooky, trochę strasznych książek, książek z takim mrocznym klimatem, które sprawdzą się idealnie na zbliżający się okres, czyli okres jesienny, a szczególnie chodzi mi tutaj o ten okres halloweenowy, kiedy noce są, kiedy wieczory są już długie, kiedy chcemy się może trochę przestraszyć. Ja w ostatnim czasie przyznam, że miałam właśnie fazę na tego typu książki, mimo tego, że do Halloween zostały nam jeszcze 2 tygodnie, to postanowiłam, że właśnie te książki, które ja w ostatnim czasie przyswoiłam, mogą być dobrym poleceniem dla Was właśnie na ten okres, który jeszcze przed nami, czyli na ten okres, jak powtórzę się, halloweenowy. Także będzie tutaj kilka książek, o których jeszcze nigdy na kanale Wam tutaj nie wspominałam i o których no, powiem też siłą rzeczy we wrap-upie. Niemniej jednak jest to film poświęcony tym spooky książkom. Nie są to właśnie takie książki same stricte na jesień, bo takich poleceń miałabym więcej, tylko te z tym konkretnie właśnie mrocznym klimatem, przeszywające, trzymające w napięciu. Także takich tytułów przygotowałam dla Was 11 i zacznijmy może od dwóch, które mam w wersji fizycznej, dlatego że resztę będę Wam wklejała okładki. I pierwszym tytułem jest zbiór opowiadań. W ogóle tych zbiorów opowiadań będzie tutaj w tym filmie całkiem, całkiem sporo, więc tak, przygotujcie się na to. A więc pierwsza książka to Gąsienica od wydawnictwa Tajfuny, autorstwa Ranpo Edogawy w tłumaczeniu Dariusza Latosia. I jejku, ja miałam tą książkę w swoim TBR-ze przez bardzo, bardzo długi czas i to, jak mega pozytywnie się zaskoczyłam, no byłam naprawdę w wielkim, wielkim szoku. Jest to zbiór, który zaskakuje, który szokuje. Autor wpada tutaj na po prostu tak makabryczne pomysły, można by było rzec. Prezentuje takie najbardziej skryte, najbardziej mroczne elementy ludzkiej natury, ludzkie żądze, właśnie jakieś takie pragnienia, dziwactwa. On tutaj się absolutnie niczym nie hamuje. Jest to zbiór, który, mówię, zaskakuje, który trzyma nas w napięciu od pierwszej do ostatniej strony. Uważam, że jest to też bardzo równy zbiór i absolutnie każde opowiadanie, no wiadomo, że jedno gdzieś tam może minimalnie bardziej mi się podobało, inne mniej, ale naprawdę są one na bardzo równym poziomie tego mroku, tej grozy, tego takiego też poczucia dyskomfortu, więc jeśli nie przeszkadza Wam też obrzydlistwo i takie czasem poczucie, że jest nam, mówię, niedobrze, ale też zarazem, no mówię, boimy się i każda kolejna kartka udowadnia nam, z każdą kolejną kartką ten autor udowadnia nam, że jego wyobraźnia, jego też gdzieś tam mroczna wyobraźnia jest w stanie wymyślić absolutnie wszystko, to polecam Wam go naprawdę bardzo, bardzo mocno. Następnie Ocean na końcu drogi. Jest to książka, którą w ostatnim czasie również właśnie miałam okazję czytać i to był akurat mój reread. Jest to Neil Gaiman w takim mrocznym wydaniu. Właśnie to słowo mroczny, nie wiem, ja ogólnie jeśli chodzi o te książki, nie będę Wam może mówić dokładnie o co, jaka jest ich fabuła, też jaka jest ich atmosfera, to w każdej z nich właśnie mówię, mamy to ten wielki mrok, tą grozę i tak jest właśnie w przypadku też tej książki. Tutaj mamy zaprezentowany również realizm magiczny i to jest bardzo istotne. Mi się bardzo też w tej książce podoba to, na jak wiele sposobów możemy ją interpretować, ponieważ zdarzenia, które mają tutaj miejsce, są absolutnie, mówię, odrealnione. Nie wiemy, czy to jest taka jawa, czy nasz bohater, przez to, że mamy tutaj narratora, który cofa się do przeszłości, który opowiada nam wydarzenia, które miały miejsce właśnie w czasie jego dzieciństwa, no to wiadomo, że też dzieci mają skłonność do gdzieś bujnej wyobraźni, do gdzieś tam też personifikacji pewnych stworzeń, no mówię, do bujania w obłokach, tak się chyba mówi. No i tutaj tak jak najbardziej jest, no a jeszcze ta jego wyobraźnia jest przypruszona tym mrokiem, tą dziwacznością też, bo to, co się tutaj wydarzy, no mówię, nie da się tego gdzieś racjonalnie wytłumaczyć, ale próby gdzieś właśnie racjonalizacji tego, interpretacji tego jako my, jako czytelnik, mogą być bardzo owocne i prowadzić nas w bardzo ciekawe gdzieś tam zakamarki. Też jest to taka książka trochę poniekąd filozoficzna, mogłabym powiedzieć, bo autor też skupia się tutaj na takich elementach jak samotność, jak izolacja, bycie też takim niezrozumianym, gdzieś tam takim odmiennym od otoczenia, ale i też eksploruje takie tematy jak wychowanie dziecka. Więc dużo tutaj też mówię, takich bardzo istotnych kwestii autor porusza. No ale też ta narracja jest bardzo, bardzo ciekawa, taka niepewna. Jeśli lubicie narratorów, którym nie można ufać, to jak najbardziej Ocean na końcu drogi jest pozycją, która taką narrację Wam zapewni. Kolejna pozycja to Domy i inne duchy od Marty Bijan i jest to ponownie zbiór opowiadań grozy i mogę go określić tak naprawdę takimi samymi przymiotnikami, jakim określiłam zbiór Gąsienica. Ja czytałam je w bardzo krótkim odstępie czasu i zrobiły one na mnie bardzo podobne wrażenie. Również był to zbiór, który absolutnie mnie zaskoczył, w którym Marta Bijan, uważam, że jest to najlepsza książka, jaką w ogóle ta autorka napisała. Groza, właśnie ten taki klimat ciemny, mroczny, jest czymś, w czym uważam, ta autorka sprawdza się najlepiej i właśnie zaprezentowała nam ona to w tym zbiorze opowiadań. Jeśli chodzi tylko o niego, to tutaj przyznam, że tak jak w przypadku Gąsienicy, Wam już to powiedziałam, miałam wrażenie, że każde z tych opowiadań jest na bardzo równym poziomie. Tak w przypadku Domy i inne duchy, tutaj już jedne opowiadania miałam takie uczucie, że angażują mnie bardziej, inne mniej, natomiast w każdym z nich można było znaleźć to uczucie właśnie wielkiego przerażenia i naprawdę czułam się absolutnie, czułam taki strach i lęk, kiedy te opowiadania czytałam, ale też zwieńczenie tego zbioru, nie dość, że no jeszcze bardziej dopełnia tą makabrę, to też pokazuje, jak przenikliwą, jak utalentowaną autorką jest Marta Bijan, ale tego Wam nie będę zdradzać, bo mówię, jest to zakończenie. Następnie przejdźmy może do książki kolejnej Marty Bijan, bo w sumie mam tutaj, nie będę szła po kolei zgodnie z moją listą, ale mam też drugą książkę tej autorki, czyli Nocne godziny, których może nie jestem największą fanką, ponieważ tak jak powiedziałam przed chwilą, uważam, że może tak, ta książka również jest oczywiście bardzo mroczna, natomiast ja tam popełniłam taki skrót myślowy, kiedy mówiłam o twórczości Marty Bijan i o tym, w czym jest najlepsza, bo jest najlepsza w mroku, ale też w tym mroku dla dorosłych i ogólnie w tej literaturze raczej skierowanej do starszych czytelników. Nocne godziny to książka młodzieżowa, natomiast występuje w niej właśnie to poczucie niepokoju. Jest to ogólnie taki horror, jakby nie było, bo mamy w niej bardzo wiele takich właśnie elementów przeszywających, traumatycznych i makabrycznych. Niemniej jednak, może ja nie jestem fanką jego zakończenia, samej tej historii, bo mamy tutaj trójkę bohaterów, którzy przyjeżdżają na taki plan filmowy nakręcać właśnie najpiękniejszy horror na świecie. Co prawda, czy do tego dochodzi, czy też nie, co oni zastają w miejscu, do którego przyjeżdżają, czy ten plan aby na pewno spełnia ich oczekiwania i jakie tajemnice kryje za sobą miejsce, do którego trafiają. To już zostawiam do odkrycia Wam, tak jak powiedziałam, przeraża on, natomiast trochę to przyspieszenie akcji, nie do końca jestem jego fanką, mówię, ogólnie sama ta książka może nie jest moją ulubioną pozycją od tej autorki, natomiast no, jeśli chodzi właśnie o to przestraszenie się, o ten spooky vibe i to, czego oczekujemy właśnie w okresie halloweenowym, to mogę Wam tą książkę bardzo mocno zarekomendować, a szczególnie też w formie audiobooka, a dokładnie słuchowiska, dlatego że jeśli chodzi właśnie o to wykonanie audio, to uważam, że jest ono na bardzo wysokim poziomie i szczególnie mocno mogę Wam je zarekomendować. Następnie znowu coś od Tajfunów i znowu zbiór opowiadań, tym razem książka Grobowa cisza, żałobny zgiełk autorstwa Yoko Ogawy. I to jest opracowanie zbiorowe, jeśli chodzi o tłumaczenie. Też tutaj, bo nie wspomniałam o tym, a chciałabym być bardziej transparentna, jeśli chodzi o tłumaczenia w moich filmach. Ocean na końcu drogi przetłumaczyła Paulina Braiter, Marta Bijan to oczywiście polska autorka, a jeśli chodzi o Yoko Ogawę, to tutaj mamy opracowanie zbiorowe tych opowiadań właśnie, jeśli chodzi o tłumaczenie. Ja o tej książce mówiłam Wam już bardzo dużą ilość razy, ale Chciałabym Wam o niej przypomnieć właśnie też na ten okres jesienny, ten spooky okres, ponieważ no, przeszywające są bardzo te opowiadania. Również autorka prezentuje tutaj takie z jednej strony zwykłe sytuacje, ale przez to prezentuje nam też tak jak samo jak na przykład w tym przypadku, w przypadku tego zbioru, takie tajniki, najbardziej skrywane, mroczne aspekty ludzkiej duszy, ludzkiej natury. Po prostu jest to wywleczone na światło dzienne i no, uświadamia gdzieś ten zbiór, tak, to, do czego ludzie są po prostu gdzieś tam zdolni. Nie jest może on aż tak niepokojący jak inne książki, o których Wam tutaj mówię, bo no jednak w pierwszej chwili nie wiedziałam, czy go właśnie tutaj umieścić, no bo może nie kojarzy mi się on tak aż bardzo z okresem halloweenowym, ale ma on w sobie coś takiego, co zaskakuje, co przeraża, co szokuje, to na pewno. No ale to gdzieś jednak mimo wszystko jest dla mnie takie kompatybilne właśnie z tym czasem, który przed nami, więc Grobowa cisza, żałobny zgiełk, przez to, że też jest to jeden z moich w ogóle ulubionych tajfunów, no to nie mogłam się powstrzymać, aby Wam o nim tutaj nie wspomnieć. Przejdę teraz do bardzo krótkiej książki, a jest to tak naprawdę opowiadanie, samo jedno, dlatego że ja nie czytałam nic więcej od tego autora, ale zdecydowanie po tym jednym tekście jestem zachęcona, aby tą jego twórczość zgłębiać, a mam tutaj na myśli opowiadanie Edgara Allana Poego, czyli Zagłada domu Usherów. Tutaj również nie wiem, kto jest tłumaczem, dlatego że ja czytałam po prostu jedno opowiadanie z takiego większego zbioru, więc nie powiem Wam tego, bardzo przepraszam, ale Zagłada domu Usherów to książka, która tak strasznie mnie zaskoczyła. Ja miałam takie uczucie what the... jakby to się już skończyło, to się już wydarzyło, jakby byłam w szoku, że na tak krótkiej, na tak małej ilości stron autor jest w stanie wprowadzić nas w takie uczucie osłupienia, niezrozumienia, skonfundowania, ale i też wielkiego przerażenia, ponieważ jest to, może nawet nie będę Wam mówić, no zresztą ja, jeśli chodzi o żadną z tych książek, nie mówię Wam za bardzo, o czym one są, dlatego że wychodzę też ostatnio z założenia, że te moje filmy są strasznie długie i ja też nie wiem, czy dajcie znać, czy też w ogóle chcecie, żebym ja tak dłużej mówiła o tych książkach, czy krócej. Lubię też to, że mówię czasami na przykład we wrap-upach o nich w dłuższej formie, ale dzisiaj stwierdziłam, że tak bardziej pokrótce Wam będę o nich opowiadała. Więc Zagłada domu Usherów to jest jednak klasyk. Edgar Allan Poe to jest też no właśnie taki klasyczny twórca tych opowiadań grozy i widać to, że to jest no taki Opowiadanie grozy z krwi i kości. Mamy tutaj właśnie taki nawiedzony dom, w którym dzieją się bardzo dziwne rzeczy, ale i też zaskakujących bohaterów. Także jeśli właśnie takie domy strachów, to mogę Wam to opowiadanie jak najbardziej zarekomendować. Tylko przyznam, że trochę mi było przykro, że było ono aż tak krótkie, no ale z drugiej strony to jest też właśnie jego, jakby nie było, bardzo, bardzo duży atut. I mówię, mocna strona, jestem w szoku, że w tak krótkiej formie można było zmieścić tak wiele mroku i niepokoju. Następnie przejdę do książki znowu młodzieżowej, której znowu nie jestem największą fanką, ale no nie można jej odebrać właśnie tego mrocznego klimatu i tego, że jest ona nas w stanie po prostu przerazić i znowu wprowadzić w to uczucie po prostu szoku, osłupienia, niedowierzania, no i przerażenia po prostu. I jest to pozycja od Hani Czaban, znowu polska autorka, Mchy i paprocie będą naszym grobem. Tutaj właśnie ten klimat, ta atmosfera też takiej małomiasteczkowości, ale i też takiego odizolowania, ponieważ to się dzieje w takiej, mówię, bardzo niewielkiej polskiej wsi, też tutaj las właśnie ma gdzieś tam duże znaczenie, ta roślinność, ta natura, więc to też gdzieś tam tworzy nam taki spooky vibe, spooky atmosferę. Tutaj mamy historię zaginięcia, tajemniczej śmierci członków pewnego zespołu muzycznego i pewną dziewczynę, która jest absolutnie zakochana w jednym z tych też właśnie chłopaków, który zginął, dlatego że jeden z nich zginął kilka lat temu. Teraz doszło do bardzo podobnego wypadku, nie wiadomo, co się wydarzyło, a czy ta śmierć w ogóle miała miejsce, czy też nie, czy to właśnie jakieś duchy są w to zaplątane, to już zostawię do odkrycia Wam. Sama historia później może nie była dla mnie aż tak frapująca, aż tak intrygująca, dlatego że jednak poszliśmy w taką trochę nastolatkową stronę, taką trochę teenage dramę, no ale ten klimat właśnie, ta atmosfera towarzyszyła nam przez całą lekturę, no i tego tej książce nie mówię, no nie mogę jej tego odmówić i Hania Czaban po prostu jak najbardziej potrafi kreować właśnie tą spooky atmosferę, ale też posługiwać się pięknym, poetyckim językiem, więc uważam, że połączenie absolutnie wybitne. Znowu coś, co w sumie mogę określić identycznie, więc jeśli lubicie książki młodzieżowe z tym właśnie tajemniczym, makabrycznym, przeszywającym klimatem, z jakąś zagadką, z dochodzeniem do do prawdy, ale i też jakimiś takimi może duchami, może istotami lekko nadprzyrodzonymi. I też w tym przypadku akurat też pewnym strasznym domem i zagadką rodzinną, to mogę Wam polecić książkę Dom Sióstr Marnotrawnych autorstwa Krystal Sutherland w tłumaczeniu Kai Makowskiej. Ja tę książkę czytałam w zeszłym roku i mimo że nie zapałałam do niej największą sympatią, to przyznam Wam szczerze, że po czasie wspominam ją chyba jednak z większym jakimś takim sentymentem i z lepszymi odczuciami. Nie wiem, czy może nie zdecydowałabym się może na jej reread, ponieważ właśnie jeśli chcecie właśnie poczuć takie skonfundowanie, przerażenie i po prostu się trochę, no mówię, pobać, <laughs> jeśli mogę tak powiedzieć, taki duży skrót myślowy. Co prawda mówię, jest to literatura młodzieżowa, więc akcja jest tutaj też trochę przyspieszona i w tym może gdzieś tam nie byłam największą fanką, też pewne takie może duże takie skróty właśnie to, że bohaterkom szło w pewnych sytuacjach bardzo gładko, tego to mi się tutaj w tej książce może niezbyt podobało, no ale tak jak w przypadku tych poprzednich książek młodzieżowych, czy to Marty Bijan, czy Hani Czaban, no to ta atmosfera tutaj jest po prostu genialnie, genialnie stworzona. Powrócimy teraz do Tajfunów, czyli do wydawnictwa, o którym miałam już okazję w tym filmie Wam dwukrotnie wspominać i wspomnę jeszcze po raz trzeci. I mam na myśli w tym przypadku książkę Wyznania autorstwa Ken Minato w tłumaczeniu Patryka Skorupy. To jest książka, w której mamy pewną zagadkę, pewną sprawę kryminalną tak naprawdę, bo jest to, mówię, taki thriller, trochę kryminał, ale poprowadzany tak ciekawie narracyjnie, ponieważ historia śmierci córeczki pewnej nauczycielki w pewnej szkole, pewnym gimnazjum, jest nam opowiedziana właśnie z perspektywy różnych osób, ponieważ i zarówno samej tej matki, tej nauczycielki, ale i uczniów, czyli potencjalnych sprawców, dlatego że książka zaczyna się w taki sposób, że ta też kobieta podczas prowadzenia swojej lekcji mówi, że wie, kto jest zabójcą właśnie jej córki i że znajdują się oni w klasie, do której ona właśnie te słowa kieruje, więc dosyć niepokojąco, dosyć mrocznie, no i też sam fakt tego, że jeśli faktycznie to dzieci popełniły tę zbrodnię i zabiły jeszcze młodszą dziewczynkę, no to jest co absolutnie przerażające i makabryczne. Też czyny, do jakich dopuszczali się i ci nastolatkowie, ale i ta kobieta, dorosła osoba, żeby zemścić się na sprawcach, domniemanych sprawcach tego też czynu, no, konfunduje bardzo, bardzo mocno, więc polecam Wam tą książkę zdecydowanie. Następnie coś, co jest tak dziwaczne, ale i tak przeszywające, wprowadzające w takie uczucie szoku, niedowierzania, co tam się w ogóle wydarza, ponieważ i ogólnie wydarzenia, które mają miejsce i w całej książce, ale i też zakończenie. Nie mam słów po prostu. Jest to książka Nocny dom od Jo Nesbo w tłumaczeniu Iwony Ziemnickiej. To jest moja jedyna książka tego autora i przyznam szczerze, że w sumie kiedy zbierałam książki właśnie do tego filmu, to poczułam takie uczucie, że powinnam coś więcej od tego autora przyswoić, ponieważ to, co zrobiła ze mną ta książka, było absolutnie, no po prostu nie jestem w stanie Wam tego wyrazić słowami. Dlatego, że no jak inaczej można określić książkę, w której telefon pożera głównego bohatera. Też narracja w tej książce, to, że też jest ona właśnie prowadzona z perspektywy dorosłego mężczyzny, który cofa się do lat swoich właśnie gdzieś tam nastoletnich i to, jak mówię, kończy się ta książka, jak to się wszystko ze sobą spina, ale też, no mówię, jakie wydarzenia mają miejsce w tej książce, bardzo odrealnione, bardzo nie do uwierzenia, ale z drugiej strony, kiedy mamy właśnie perspektywę tego, że opowiada nam to dorosły mężczyzna, cofając się do lat, mówię, swoich gdzieś tam nastoletnich, to też rzuca troszeczkę, wiecie, inny cień na te sytuacje, które mają tam miejsce, ale no mówię, to odrealnienie, to nie nazwę tego realizmem magicznym, ale właśnie nawet ciężko mi jest to określić. W każdym razie no jest to thriller z elementami horroru, takiego też, takiej bardzo dużej makabry, suspensu. Bardzo dużo się w tej książce dzieje, ona nie pozwala nam się od siebie oderwać. No i też ta atmosfera no, przeszywa absolutnie i wyrywa po prostu z butów. Pożera nas ta książka dosłownie, no prawie jak ten telefon naszego głównego bohatera. I ostatnia już książka to również zbiór opowiadań grozy, też takiej klasycznej grozy, w takim, no mówię, klasycznym wydaniu, dlatego że mam Wam do przedstawienia Ptaki i inne opowiadania autorstwa Daphne du Maurier w tłumaczeniu Marka Cegieły. I naprawdę byłam w dużym szoku, jak te opowiadania mi się spodobały. Były na pewno bardziej realne i nie takie odklejone, jeśli chodzi o na przykład o opowiadania ze zbioru Gąsienica, czy z tego zbioru Marty Bijan, Domy i inne duchy. Bardziej takie, mówię, w tym wydaniu realistycznym, ale nadal bardzo makabrycznym i bardzo przeszywającym, bardzo magnetyzującym, mówię, takie hipnotyzujące, no i takie z taką nutą elegancji, więc bardzo ciekawe połączenie. I już ostatnie <laughs> połączenie o jakim chciałam Wam w tym filmie powiedzieć. Było to 11 tytułów, dosyć szybko mi poszło. No mówię, raczej nie rozwodziłam się tak bardzo nad tymi książkami, zależało mi też, aby dosyć taki mimo wszystko krótki był ten film. W każdym razie mam nadzieję, że czymś Was zainteresowałam. Dajcie znać, czy lubicie w ogóle ten spooky vibe, tą spooky atmosferę. Ja, no mówię, w ostatnim czasie coś takiego, miałam takie przyciąganie do tych książek i trochę ich pochłonęłam, także mam nadzieję, że czymś Was, mówię, tutaj zainspirowałam i coś może przypadnie Wam do gustu z książek, o których Wam dzisiaj tutaj powiedziałam. Także dajcie też znać, czy w ogóle czytaliście którąś z tych książek, czy podobały Wam się one, co o nich sądzicie, a ja już bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!